Witam wszystkich 25 stycznia na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Zaczniemy sobie od kalendarza inwestycyjnego. Dzisiaj mamy 14:15, decyzja w sprawie stóp procentowych w Unii Europejskiej, oprocentowanie depozytów w Unii Europejskiej, no i Stany Zjednoczone, bazowe zamówienia środków trwałych, PKB za czwarty kwartał i zdeklarowani wstępni bezrobotni, także mega ważne ogłoszenia dzisiaj. Na pewno większa zmienność się pojawi. Tutaj też o 14:45 mamy konferencję prasową i sprzedaż nowych nieruchomości o 16:00. Także dzień obfitujący w wydarzenia, większa zmienność na rynkach, co na pewno każdego cieszy i będzie można skorzystać z okazji, które się pojawiają. I tak przechodząc już do wykresów, wczoraj omawialiśmy sobie sytuację na ropie. Ja mówiłem, że spodziewałem się przetestowania górnej krawędzi tego kanału. Ja tu zagrywałem shorta z tego poziomu 75 685. Teraz jestem bez pozycji. Uważam, że możliwe jest zejście do tego poziomu i wyjście górą z tej czerwonej strefy, w której się bujamy już od dłuższego czasu. Jest to kolejny test tej strefy. No i taki zasięg tych wzrostów, ja tutaj mam ustawione zlecenia oczekujące na sprzedaż jest w granicach 77-78 dolarów. Niemniej jednak to jest raczej na przyszły tydzień. No tutaj bliższe targety to jest 75 987 i 76 665. Gaz ziemny. No wczoraj, jeżeli ktoś skorzystał z naszej wczorajszej analizy, wyznaczyliśmy strefę, która naprawdę dobrze zapłaciła. Jedna długa świeca i super zejście również do wyznaczonych poziomów. Ja osobiście tutaj stąd zagrywam longa. Niemniej jednak tutaj jesteśmy teraz w tej strefie, która jest strefą oporu. Ja tego longa zabezpieczyłem na wejściu. Jeżeli cena się cofnie i zejdzie tutaj, będę akumulował w dalszym ciągu. Jest takie prawdopodobieństwo, że takie zejście zobaczymy. Natomiast no, ten ruch wczoraj od rana robiliśmy analizę, gdzie tu byliśmy w tych okolicach i tu wyznaczyliśmy wsparcie i dojście do tej czerwonej strefy, gdzie spodziewaliśmy się reakcji podażowej, tak, tutaj na tych poziomach. No i strefa zaliczona idealnie, wszystkie te profity weszły, także super, super zagranie. No, na ten moment ja obserwuję, co się będzie działo, ponieważ no, tego longa będę zamykał tutaj ze względu na to, że no, jest możliwy jeszcze jeden ruch spadkowy. Widzimy, że ten Wolumen popytowy jest żaden w tej chwili, tak? Tutaj te duże wyprzedaże, natomiast wolumen popytowy niewielki i no jest prawdopodobieństwo zejścia tu w te okolice. Ja będę akumulował tutaj na pewno na tych poziomach pod ewentualne dalsze wzrosty. Jeżeli przejdziemy sobie na wykres jednodniowy, widzimy, że tutaj takie najsilniejsze wsparcie, które mamy, to jest 1,903. Cena nam wcześniej odbijała od tych poziomów, natomiast teraz mamy takie podwójne dno się utworzyło. No i zobaczymy, co tutaj się rozegra. Tak, ten gap został wypełniony. Mamy tutaj gap na CME do wypełnienia w okolicach 3,376, także miejsce na wzrosty jest, oporów sporo po drodze, niemniej jednak ten wolumen popytowy, no on już maleje, ale jeszcze jedno zejście tutaj w okolice 2,04 może się pojawić, niemniej jednak ja już akumuluję na gazie ziemnym. Widzimy Money Flow Index, że pieniądze jeszcze na jednodniówce odpływają z rynku na 4 godzinach. Pomału jest powrót tego kapitału, ten wolumen wygasa. Jest on jeszcze podażowy, ale wygasa, stąd też mówię, że może być jeszcze jedno zejście tutaj i odbicie wówczas. Jeżeli ktoś pod długoterminowe zagrania tutaj akumuluje, no to jak najbardziej ma to sens, są to super poziomy, z których można zobaczyć naprawdę ciekawe wzrosty. Także ostrożnie, ale warto sobie na dłuższy termin jakąś mniejszą pozycję otworzyć. Na pewno są to atrakcyjne poziomy, przynajmniej dla mnie. Ropa, na ropie omówiliśmy sobie już to, teraz złoto. Złoto również wczorajsza analiza w punkt. Mówiłem o tym, że może pojawić się podbicie. Mamy taki potrójny szczyt, nam się tutaj utworzył, dojście do tego 2,37 kolejne i zejście, zrzucenie ceny niżej. Wybiliśmy tą linię trendu wzrostowego i widzimy, że cena podąża nam do boksa, który jest również wyznaczony. Utraciliśmy to wsparcie, czyli ono teraz będzie działało jako opór na poziomie 2016. Jeżeli byśmy wybijali ten poziom, no to warto zmierzyć sobie ten ruch spadkowy, który się tu odbył i poszukać tego 0,61 magicznego. I tutaj mamy 0,61, ME200 i linię trendu spadkowego. Także to jest taki poziom, do którego jeżeli cena podbije, będę starał się podłączyć pod ewentualne zejście do tej strefy, którą mam wyznaczoną i tutaj czekają moje zlecenia na dalsze ewentualne wzrosty. Natomiast ten poziom jest od 2027, jest to taki pierwszy poziom zaporowy. Znaczy pierwszym jest tutaj 2016, widzimy, że ileś świec się zamknęło poniżej tego poziomu i jest problem, żeby powrócić nad ten poziom. Kolejnym tu może być EMA 2019, czyli ten zakres tutaj.
Ta strefa, zaznaczymy sobie ją, trzyma nas w tej chwili na spadki między 2019 a 2016 i stąd zejście tutaj też jest bardzo prawdopodobne, jeżeli tego podbicia byśmy nie mieli w te rejony. Na wolumenie skumulowanym widzimy dalej, że ta podaż nam narasta. Tu czterogodzinówka, widzimy też przewagę czerwieni, duży wolumen sprzedażowy tutaj, tu już jest mniej. Niemniej jednak zejście do tej strefy jak najbardziej jest realne na złocie. I też tutaj oczekuję ze swoimi zleceniami, będę obserwował, co się tam zadzieje. Euro-dolar również na jednogodzinówkę przejdźmy. Zaliczył korektę po wczorajszym podbiciu dość impulsywnym tutaj. No i korekta ze strefy 1,09. Tutaj to, co mówiłem, że siatkę zleceń rozkładam, wszystkie zlecenia weszły. Ja ostatnie zlecenie zamykałem tutaj na tym poziomie i teraz czekam na to, co się będzie działo. Uważam, że możemy zobaczyć odbicie z tego poziomu, ponieważ widzimy, jak tutaj cena reagowała wcześniej. Niemniej jednak ten poziom niżej, tutaj te dołki, jest też bardzo mocnym poziomem. Jeżeli nałożymy sobie na to, jeżeli byśmy utracili ten poziom, myślę, że ta strefa tutaj, którą mamy wyznaczoną 1,08, jest jak najbardziej realna. Natomiast to pierwszy opór mamy 1,08931. Jeżeli pokonamy ten opór, pokonamy tą strefę, myślę, że wychodzimy górą i lecimy tutaj wtedy na 1,09440 do tej strefy. Także ja w tej chwili obserwuję, co się tutaj zadzieje na tym poziomie 1,08932, bądź też jeżeli zejdziemy do strefy 1,08463. Obecnie jestem bez pozycji, także tutaj czekam na to, co się zadzieje. Funt do dolara. Tutaj mam akurat długą pozycję, będę zagrywał do strefy 1,2731. A takim najmocniejszym poziomem oporu jest 1,27483 i z tego poziomu na pewno będę próbował zagrywać shorta, ze względu na to, że mamy tutaj ten kanał FIBO, w którym się cena często odbijała. Jak sobie zmierzymy cały zasięg tego spadku, 0,61 wypada właśnie tutaj na tej czerwonej linii nad tą strefą. I kolejne mierzenie, jeżeli dołożymy tutaj, zmierzymy ten ostatni impuls spadkowy, który nam się pojawił, tak, to wypada tutaj 0,161, także mamy takie dodatkowe jak gdyby potwierdzenie na klasach 0,61 i 161, bardzo mocny poziom oporu. Także na pewno tutaj będę na tym szczycie zagrywał jeszcze jednego shorta i później będę obserwował, co się dalej dzieje.
Dolar do złotówki. Dolar do złotówki również tutaj idealne wejście wczoraj było ustawione na tym poziomie oporu w shorta i ja osobiście będę zagrywał tego shorta tutaj do tych, tutaj jest pierwszy take profit, za chwilę będzie osiągnięty. Niemniej jednak kolejny poziom, no to tutaj jest 401, 4, 426, 401, 168, ta strefa ze względu na ME 200, tu może się pojawić odbicie, ale takie finalne targety to dla mnie jest tutaj ta strefa poniżej i od tej strefy będę akumulował pod ewentualne odbicie i pod ewentualne wzrosty. Jeżeli zejdziemy niżej, no też mam tutaj ustawione zlecenia, natomiast no tutaj na pewno będę w tej strefy zagrywał jakąś pozycję prowzrostową ze stop lossem poniżej. Tutaj widzimy już małą reakcję, ale to zobaczymy, co się będzie działo. I to wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj na rynku tradycyjnym. Jest to ostatnia aktualizacja w tym tygodniu. Mam nadzieję, że przydały się Wam te aktualizacje. Korzystaliście z czegoś, no było parę okazji, parę trade'ów, które bardzo ładnie weszły. Także dziękuję wszystkim za kolejny tydzień i do usłyszenia w przyszłym tygodniu, a z ludźmi, którzy są na naszej grupie. Dzisiaj będziemy analizować sobie rynki tradycyjne o 20:00 spotkanie na żywo, na które wszystkich zapraszam. Jeżeli ktoś chce dołączyć do naszej grupy, link w opisie pod nagraniem, kontakt najlepiej na maila bądź przez Telegram. Jeżeli ktoś chce, napiszcie do mnie i prześlę linki, napiszę wszystko, jak dołączyć i co tam oferujemy na grupie. Jest to grupa, są analizy, są no, sygnały, ciężko powiedzieć, że sygnały. Dużo, dużo szkoleń jest, mamy cotygodniowe webinary, także każdy znajdzie coś dla siebie, jeżeli chce się edukować, to na pewno warto skorzystać. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.